Wieczór w niedzielę świąteczną, dwudziestego kwietnia, więc spytała mnie jedna pani, co się dzieje z malwą drzewiastą i tutaj weszłam w gąszcz koło ogrodzenia. Otóż malwa drzewiasta, ja miałam dwie, jedna pewnie padła, a druga znajduje się tutaj. Na razie jest w postaci badyla. Ona odrasta zwykle od ziemi, prawie tak jak bylina. Chociaż raz ścięłam ją za mocno i potem słabiej odrastała. Jednakże mam wrażenie, że co rok jest coraz słabsza i nie wiem, czy będzie już miała taki wigor jak w poprzednich latach. Jest tutaj koło ogrodzenia właśnie między ałyczą a tą ozdobną pendulą, jabłoneczką Royal Malus czy coś takiego. I tu za tawułą. Także ona tutaj zawsze rosła bardzo wysoka, nieraz do trzech metrów. Ale jak odsunę się trochę do tyłu, na razie po prostu kompletnie jej nie widać. Tutaj dosadziłam jeszcze w miejsce tujek e, takie róże, bo obawiam się, że ta malwa będzie coraz już słabsza, więc też nie chcę, żeby to było gołe miejsce. I dlatego no, musiałam coś przedsięwziąć. Między innymi wsadziłam różę Veilchenblau, którą y, kupiłam w Leroy. Taką fajną różę. I tu też między innymi też jest róża pienna Vulcano. I jeszcze jedna, co żem tu wsadziła? O, nawet chyba jaśminę. Jasminę, tak. Oczywiście nie wiem, czy tu się wszystko przyjmie, a gdzieś musiałam je posadzić. Odsunę się trochę do tyłu. Pięknie jabłonie kwitną w tym roku. Także tak to jest, tak to wygląda za sprawą malwy drzewiastej, ale no, obserwuję ją teraz, myślę, że chyba pięć lat już i tak jak mówię, jak były duże mrozy, jedna wypadła, a ta druga, mam wrażenie, że przy tym piątym łamany na szósty sezon jest coraz słabsza, ale ona czasami bywa, że też później odbija, więc może za miesiąc będzie zupełnie inna historia. Będę ją śledzić. Natomiast, tak jak mówię, tam przy ziemi są listeczki. Zobaczymy. Także życzę wszystkim spokojnego wieczoru świątecznego. Pięknie kwitną jabłonie, naprawdę pięknie.